Istnieje pewna legenda. Legenda przekazywana z pokolenia na pokolenie, z dziada pradziada, z wuja na stryja, z ojca na syna. Legenda o stworzeniu, o istocie nie z tego świata. Legenda o postaci, która mrozi krew w żyłach nawet największych śmiałków. Jego alabastrowe oczy mrożą krew w żyłach każdego, kto tylko o nim pomyśli. Co gorsze, jeżeli go spotka, zapewne nie zdąży już nikomu o tym opowiedzieć. Jego pochodzenie, jak i zamiary ukryte są pod grubym płaszczem tajemnicy. Wielu próbowało rozwikłać ten sekret, jednakże nikomu się to nie udało. Każdy, kto tylko zbliżał się, aby odkryć prawdę, znikał w niewyjaśnionych okolicznościach. Kim jest ta straszna postać i skąd ma taką władzę? Jedni mówią, że jest to duch. Inni mówią, że jest to po prostu błąd tego świata. Jest również teoria, że jest to złe alter ego Stwórcy. Jaka jest prawda? Możliwe, że się tego nigdy nie dowiemy. Może i lepiej. A więc strzeżcie się, młodzi poszukiwacze przygód, bo kiedy go spotkacie, nie ujdziecie z życiem. Pamiętajcie, że jego moc jest ogromna, a jego imię brzmi Herobrine.
Pod osłoną nocy kroczy wśród cieni, na tafli jego źrenic odbija się księżyc. Jak rzeźnik ma tą krew na rękach, więc nie śpij, bo we śnie będziesz cierpiał. Pamiętaj, gdy go spotkasz, masz pecha, uciekaj albo od razu klękaj. Lepiej jak żebrak, żebraj o litość, bo Herobrine jak febra zebrać przyszedł żniwo. Zwą go banitą, mini bestią wcieloną, zombie bandytą, duszą potępioną. Jak Kratos bogom on też się przeciwstawi. Teraz wzbudza panikę i pozbawia odwagi. Jesteś słaby, jesteś przy nim bezbronny. On to wyborny łowca, niczym jeździec bez głowy. Alabastrowy wzrok gasi mrok, ty się boisz, wydłużasz więc krok, on i tak cię dogoni. To on! Ten wzrok, ten głos, to zło, to on ma moc, więc